Dobra. Siemka, ziomu. Tutaj ja. Nie wiem, może wrzucę jakoś to na YouTube, ale wątpię. O. Piotr 5K H H 5 H. Tak, ziomeczki. Tak. To co możemy zrobić? Nie wiem, może pokażę takie jedno wam. Jak chcecie set gier, to piszcie Clash of Clans, bo mam 10. poziom.
Ja idę spać.
To już?
Tak.
Czemu?
Bo spać mi się chce.
A muszę się myć, bo...
Nie można już to tak leżeć, już nie leżeć.
Czemu?
Chce mi się o leżeniu. Trzeba się za robotę wziąć. Paweł dzisiaj był na malinach.
Nazwisko. Nazwisko. Piszę z moim ziomkiem, który chce zobaczyć mój kanał. Wiem, może słaby jest, ale zawsze coś. Dobra, słaby kanał mam. No, to na przykład pokażę wam.
Dobra, to może co sobie no to mam. To mogę sobie pobierać. Patrzcie. Piszcie mi, jaką grę na odcinek pobrać. Jaką grę pobrać na odcinek. Wszystkie pobiorę, jakie chcecie. Ale nie obiecuję, że wszystkim mam. Nie obiecuję wszystkiego. Tak calutkiego wszystkiego, ale jak najwięcej spróbuję. Tak, spróbuję jak najwięcej pobrać. Tak. Jak najwięcej pobrać, to może. No, zawsze tak chodzę i szukam sobie fajnych. Tak zawsze chodzę po sklepie Play i szukam fajnych gierek. Ciągle chodzę, ciągle. I trochę żyń, trochę jest nudno. A co to jest? Zawsze to kładzie sobie. No. Patrzcie, na przykład. Okej, okej. Tak zawsze sobie chodzę. I mam to gdzieś, co się dzieje. Ja no nie zawsze tak mam gdzieś to. Ale w większości tak chodzę, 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 chodzę. Szukam czegoś do nagrania. Teraz wiecie, wcześniej szukałem, jak wam nagrać ekran z telefonu. To na telefonie nagrałem, czekajcie aparat. Bo macie nawet mnie. No, mnie to możecie na moim kanale zobaczyć. Dobra, chyba będziemy kończyć taki pokazowy to.